Cześć kochani, z tej strony Qrkoko. Od dłuższego czasu po prostu pytaliście mnie, zadawaliście mi masę pytań odnośnie moich włosów, ale muszę wam powiedzieć, że to wcale nie wygląda tak fajnie. O Jezu. Dobra, czekajcie, bo ja już nie wytrzymam. Od razu lepiej. Zadawałyście mi bardzo dużo pytań odnośnie historii moich włosów. Nie będę wam przytaczać całej historii, po prostu powiem wam, dlaczego zaczęłam je zapuszczać. Ogólnie zawsze miałam długie włosy. Od kiedy pamiętam. W dzieciństwie, później w liceum. Moje włosy były zawsze długie. Raz w życiu tylko je ścięłam na taką długość, ale tak to zawsze jakieś, wiecie, warkoczyki, tutaj cebula,
Buractwo.
jak to było w czasach mojego dzieciństwa. Ogólnie bardzo dużo osób uwielbiało moje włosy, ja się świetnie z nimi czułam. To była taka moja, wiecie, super moc. To ta grzywka. Ogólnie moje włosy nie są grube. One są bardzo cienkie, ale jest ich strasznie dużo. Zresztą sami widzicie, <laughs> taki fajny pusz się zrobił z nich. To najczęściej was myliło, bo myśleliście, że jest ich normalnie, jak mają ludzie na głowach, tylko są strasznie grube. Nie. Dlatego to był kolejny powód, żeby je zapuszczać. Ogólnie im dłuższe włosy, tym łatwiej nad nimi zapanować, to znaczy warkocz, tak? <laughs> To, z czym mnie najbardziej kojarzyliście. Jeden gruby warkocz i mam z głowy fryzurę na cały dzień. Od kiedy pamiętam, od kiedy tylko usłyszałam o fundacji Rak'n'Roll, chciałam przekazać na nią włosy. I pierwszy raz chciałam przekazać e, jakieś sześć siedem lat temu. Zapuściłam je długie, nie takie długie jak były teraz. Poszłam do fryzjera, ale okazało się, że są strasznie zniszczone na końcach. Było to związane z moją poprzednią pracą, nie będę wchodzić w szczegóły, ale chodziło o to, że one były strasznie zniszczone. I w momencie, kiedy ścięliśmy bardzo dużo tych włosów, tych zniszczonych końcówek, okazało się, że gdybym chciała dać jeszcze tą minimalną długość, czyli dwadzieścia pięć centymetrów, to zostałabym praktycznie łysa, więc nie mogłam wtedy ich przekazać. I później doszłam do wniosku, że zapuszczę je naprawdę bardzo, bardzo długie, żeby na wypadek ścięcia właśnie końcówek i tak było co przekazywać. I moje włosy przestały rosnąć jakiś rok temu. Mam zdjęcie sprzed roku, na którym widać, że moje włosy sięgały mi do pasa i to jest właśnie ta długość, którą teraz ścięłam. Wiedziałam, że to jest ten moment, żeby włosy podarować, bo one nie rosły już, były strasznie ciężkie, było je ciężko utrzymać w porządku i ogólnie nie czułam się już z nimi komfortowo i ja, ja już chciałam je przekazać, ja już chciałam, żeby one poszły na te peruki. Najciężej było mi znaleźć fryzjera, który by się nie bał ściąć takiej ilości włosów i jeszcze pozwolił to nagrać. Jeżeli obserwujecie mnie na Snapie, no to już widzieliście, co to był za fryzjer i widzieliście jakieś tam przebłyski tego, co mnie czekało. Sama wizyta u fryzjera nie była taka straszna, jak mogłoby się wydawać. Nie płakałam przy ścięciu włosów, wszystko poszło sprawnie. Zresztą, co ja się będę rozgadywać, po prostu to zobaczcie. Dzień dobry. Ja przyszłam na ścięcie.
I co, fajnie było? Jeżeli jeszcze zastanawiacie się nad ścięciem takiej ilości włosów i myślicie, że to jest jakaś zbrodnia, to ja Wam zaraz to odczaruję, bo te długie włosy tylko fajnie wyglądają na zdjęciach, a tak naprawdę jest z nimi bardzo dużo problemów. Przede wszystkim tak długie włosy są strasznie ciężkie, przez co mnie bardzo często bolała głowa. Do tego dochodzi moment mycia tych włosów, gdzie to zajmowało godzinę na mycie, dwie godziny na suszenie. No i zrobienie jakiejkolwiek fryzury to też było kilka godzin, dlatego ja najczęściej nosiłam warkocz. Oczywiście takie długie włosy latem to jest koszmar, bo jest strasznie w nich gorąco. Musiałam też odpuścić sobie bardzo wiele basenów. Jeżeli tam były wymagane czepki, to żaden czepek nie był w stanie zmieścić moich włosów. I oczywiście jakiej bym fryzury nie zrobiła, na przykład chciałabym sobie zakręcić loki, to one chwila, moment się prostowały przez ten ciężar całych tych włosów. I ogólnie takie włosy się puszą, elektryzują i jest z nimi naprawdę dużo problemów, ale byłam w stanie wytrzymać te wszystkie problemy, bo wiedziałam, że zapuszczam włosy nie dla siebie, tylko dla kogoś, kto ich potrzebuje bardziej. Ja oddałam swoje włosy dla fundacji Rak'n'Roll w ramach akcji Daj Włos, ale ta fundacja robi dużo, dużo więcej. W podpisie znajdziecie odnośniki. W tej akcji chodzi o to, że włosy idą na peruki dla kobiet po chemioterapii. Skoro ja byłam taka szczęśliwa z moimi włosami, to mam nadzieję, że nowa osoba, która je dostanie, też będzie szczęśliwsza. Ogólnie te wszystkie wymogi, które muszą spełnić włosy, żeby mogły być podarowane, nie są jakieś rygorystyczne. To naprawdę świetna zabawa, więc jeżeli się jeszcze zastanawiasz nad tym, czy przekazać swoje włosy, to koniecznie to zrób. Nie musi to być dokładnie ta fundacja, bo jest masa innych, które robią dokładnie takie same akcje. Ogólnie polecam wsparcie takich akcji, ponieważ nie tylko Wy wprowadzacie zmiany w swoim życiu, ale macie realny wpływ na zmiany w życiu innych osób. Więc jeżeli widzicie, że za oknem jest lato i Wy już umieracie przez Wasze włosy, to nie ma co się szczypać, tylko idziemy ścinać i przekazujemy włosy. Też pytaliście mnie, czy po takim ścięciu włosy są lekkie i jak się ogólnie po tym czuję. Włosy są super lekkie i ja ich praktycznie nie czuję. I to jest naprawdę ogromna różnica, bo moje włosy ważyły ponad pół kilograma. I trzymanie ich na głowie to było coś naprawdę ciężkiego, dosłownie. Jak mamusia wygląda? Fajnie? Macierz aprobuje.